Witam Państwa bardzo serdecznie w filmie z cyklu Pogadanki Wróżki Joanki. Dzisiaj zajmiemy się dosyć trudną sprawą, <clears throat> dlatego że chciałam poruszyć sprawę zdrady. To jest temat rzeka, tutaj jest mnóstwo książek, referatów, ludzi, którzy się na tym znają lepiej ode mnie, ale jest to taki temat, który bardzo, bardzo często przewija się podczas sesji z tarotem. I tutaj jest kwestia taka, ja stawiając karty nigdy nie oceniam postawy, nie musicie się tego wstydzić, absolutnie. Czy bycia zdradzanym, czy bycia zdradzającym, dlatego że tak, nic co ludzkie nie jest mi obce, na tej zasadzie się działa i to, że ja na przykład mogę chcieć postępować inaczej, nie oznacza, że oceniam postawę ludzi, dlatego że ja, jak to się mówi, nie przeszłam waszej drogi życia w waszych butach. Dlatego tutaj naprawdę trzymam się tej zasady nieoceniania i nie uważam, czy coś jest złe, czy coś jest dobre. Po prostu stawiam karty. Natomiast wiem, że każdy ma swoje powody. Może karmę, może przeznaczenie. I tutaj nie mi z perspektywy człowieka rozgryzać, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Mogę tylko pokazać, co będzie, gdy. Natomiast jako człowiek, jako osoba, jestem wróżką, jestem człowiekiem, było nie było, mam swoje poglądy i swoją postawę na pewne sprawy, która to postawa dotyczy tylko i jedynie i wyłącznie mojego życia. Dlatego, że ja w swoich butach kreuję swoją ścieżkę. Dlatego, tak jak mówię, nie dotyczy się tego, co wy powinniście, czy co jest dobre, czy co jest niedobre, tylko mówię o sobie i o swoich poglądach. Z jednej strony wiem, że zdrada ma różne wymiary i to, co dla jednych jest zdradą, dla drugich będzie pogawędką albo wyjściem do kina, a dla trzeciej osoby będzie już czystego rodzaju tragedią. Co zdrada oznacza dla mnie? To, że ktoś pójdzie z kimś do łóżka, jest ewidentnie zdradą, tak? Ale u mnie zdrada zaczyna się wcześniej. Od momentu, kiedy to nie ja jestem obiektem zwierzeń mojego partnera. Bo ja, uczestnicząc w jego życiu i chcąc być osobą najważniejszą i działając w drugą stronę podobnie, chcę, żeby to mnie się zwierzał, mnie mówił o swoich kłopotach, mnie przytulał i ze mną chodził do kina. Czyli u mnie zdrada zaczyna się od rozmowy i nie rozmowy koleżeńskiej, bo wiadomo, ja nie jestem patologiczna, nikogo nie pilnuję, za szyję nie przywiązuję do kaloryfera, ale taka rozmowa, która jest intymna, taka rozmowa, która jest zwierzeniem, nie przyjacielskim, tylko tym właśnie z lekkim taką dozą Ja jestem kobietą, ty jestem mężczyzną, to już u mnie jest zdradą. Przy czym ze mną jest na tyle pechowo, że ja po pierwsze mam od razu sny, że coś jest nie tak, po drugie wyczuwam pismo nosem, a po trzecie same dowody wpadają mi w rękę. Także no, z wróżką to uwaga, nie zadzierać. Ja mówię, w życiu przeszłam dużo, też nie będę mówiła konkretnie kto, co, kiedy, jak, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, że przeżyłam, wiem. I wiem, jak potrafię na to zareagować. I teraz słuchajcie, podstawowe pytanie, zdradę wybaczać, czy zdrady nie tolerować? Ja wiem, co ja zrobiłam. Wybaczyłam, ale wiem, że nie potrafiłabym z tym żyć. Dlatego relacja została zakończona. Słuchajcie, oczywiście ze względu na dzieci, często ze względu na różne względy, podejmujemy decyzję próbowania od nowa. Ja nie miałam zależności życiowych, które by mnie do tego zmuszały, dlatego mogłam postąpić zgodnie z sumieniem, czyli po prostu zakończyć relację, gdzie oczywiście ja w ogóle całe serce i sympatia do tego człowieka do tej pory, rodzina cudowna, wszystko świetne, ale nigdy nie pozwoliłabym sobie na to, żeby pamiętać, że ktoś był przez moment ważniejszy niż ja. Bo wybaczenie to jest jedna sprawa, ja nie chowam urazy, życie jest życie, wy mi pokazujecie na kartach, jak różnie może to życie przebiegać i dlatego się nauczyłam nie oceniać, naprawdę rzadko mi się to zdarza, a jestem tylko człowiekiem, ale wiem, że ja nie muszę sobie pozwalać na pewne rzeczy, które by się mieliły w mojej głowie pod tytułem kiedyś ktoś był lepszy ode mnie. No nie. Nie musiałam sobie na to pozwalać. Ja osobiście nie wierzę w to, że zdrada umacnia związek. W gazetach typu Cosmopolitan tak kiedyś było, tak, cię zdradził, ale cię może umocnić, może cię razem wzmocnić. To się zdarza naprawdę w bardzo nielicznych przypadkach, przy dużej dozie mądrości dwójki ludzi. No promil trafu, naprawdę. Was przychodzi bardzo dużo. Zdrada przeważnie niszczy związki. W takiej ilości przypadków może ten związek faktycznie ewoluować, ale to naprawdę bardzo rzadko się zdarza. Także statystycznie nie wierzę w umocnienie związku po zdradzie. Zresztą u siebie przede wszystkim, tak? Bo miałam zawsze na końcu głowy, jak ty jesteś dla mnie najważniejszy, to ja mam być najważniejsza. Jeżeli wkracza ktoś ze swoją energią, chociażby takiej intymnej rozmowy, jak między dwojgiem kochanków, dziękuję, tego nie chcę. <clears throat> I teraz tak, często wybaczamy, ale nie zapominamy. To chciałam właśnie powiedzieć, że jeżeli już decydujemy się na reaktywację związku, Musimy odciąć wszystko grubą, czarną krechą i nie wracać do tej sprawy w kłótniach, najlepiej w ogóle nie wypytywać, jak było, co było, bo układamy sobie w głowie pewien obraz i będziemy mieć coraz większe kompleksy, będziemy coraz bardziej zgnieceni. To nie o to chodzi, żeby to rozdrapywanie ran naprawdę tutaj w tym przypadku jest bezsensowne. Pewnie, że kobiety mają coś takiego, że chciałyby wszystko wiedzieć, jak było, co było, w ogóle kiedy, jak, ile. Niepotrzebnie, bo będziemy mieć w głowie swoją historię. I mało tego, w momencie, kiedy ten mężczyzna i tak będzie mówił, że nas kocha, jesteśmy najważniejsi, to gdzieś tam z tyłu głowy będzie, no dobrze, ale była ta ona. W drugą stronę też to działa. Także z tym wybaczeniem to mówię, wybaczyć można, ale <laughs> zapomnieć gorzej. Uczymy się żyć z faktem zdrady, ale temat bardzo często powraca, słuchajcie. Na kartach to widzę, że po roku, dwóch, nawet po 10 latach, a kiedyś on mnie zdradził, teraz jest dobrze, ale to nie jest to. Odbudowanie zaufania, w porządku, ja może mu ufam i wiem, że już mnie nie zdradzi, błąd, ale zadra tkwi. To tak jakbyście wzięli i coś skleili, albo coś się zrosło. Tą bliznę zawsze widać. Ja tak widzę zdradę. Dlatego sobie na nią nie pozwalam. <clears throat> Nie umiem zrozumieć zdrady. Ja. Jako ja. Nie ja jako wróżka, ja jako człowiek. I nie cudzej, bo za cudze rzeczy nie odpowiadam, tylko swojej własnej. Dlatego, że tak, nawet gdybym była związana wszystkimi możliwymi uwiązaniami, a byłabym z dobrym człowiekiem, tylko często są te zdrady z nudy, bo jest za dobrze. W życiu bym sobie na zdradę nie pozwoliła, bo z szacunku dla drugiej osoby, nawet gdybym tej osoby nie kochała. Gdybym chciała zmienić życie, to bym odeszła, abym nie zdradzała. To ja. Mało tego, zdrada dla takiego ratunku, bo jest mi źle, no to jak jest mi źle, to odejdź nawet z samą walizką, czy z czystą koszulą i w kapciach, ale ułożysz sobie życie, bo to pokazują wasze przykłady również. Jesteście bardzo często silne i potraficie odejść od osoby, która was bije, która was zdradza, z którą są problemy. Tylko właśnie trzeba zrobić ten pierwszy krok i nie tkwić na zasadzie mój książę mnie uratuje. No nie uratuje, bo książę też ma swoją rodzinę. A te mocne babki, mocne kobiety, które odejdą od patologii, dają sobie w pewnym momencie radę i naprawdę trafiają na szczęśliwe, szczęśliwe związki. <clears throat> Jeżeli jest zdrada ze znudzenia, ja takiej zdrady nie rozumiem po prostu. Zdrada z tego, żeby siebie uratować ze złego związku, no nie da rady, bo podobne przyciąga podobne. Jak ja zdradzam, to ktoś zdradza. Już się robią nawet nie trójkąty, ale czworokąty i w ogóle cuda. <clears throat> Mówimy o czystej energii. Odcinam, zaczynam. Jest to najtrudniejsze.
Mówię o pewnego rodzaju, jestem strasznie takim, wiecie, z szabelką na barykady. Taką mam energetykę. I mówię o honorze. Gdybym miała problem z człowiekiem, którego już nie lubię, a nie jest dla mnie zły, to bym go szanowała i nie zdradzała, gdybym nie mogła odejść. Natomiast jeżeli byłoby bardzo źle, to na pewno bym po prostu chyba pod most a odeszła, tak? Poprosiłabym kogoś, żeby mi pomógł przez chwilę, coś bym robiła. Szabelka na barykady. A na pewno gdybym przestała kochać, to też bym bez uzależnień, że tak powiem, że muszę z kimś być, bo dzieci, pieniądze, dom, nie wiem, cokolwiek, to po prostu też bym odchodziła. Ale to ja wiem, że są różne charaktery i dlatego mówię, nie oceniam, nie potępiam, tylko pokazuję, jak można. I widzę statystycznie w kartach, co się potem dzieje. Uczciwość popłaca, bo w pewnym momencie dostajemy to samo od wszechświata. Ja wiem, że to jest tak, że tyle wiemy o sobie, na ile nas sprawdzono, ale mówię z perspektywy osoby, która została zdradzona i odeszła, bardzo mocno kochając, bo mój honor i ta szabelka na barykady nie pozwala sobie na to, żebym była nie najważniejsza w związku, chociaż przez moment. Ja nie mówię o kłótniach, to ludzkie wszystko, ale mówimy o tej podstawie, że trzymamy się jako tandem. To jest dla mnie najważniejsze na świecie. No właśnie, zburzone zaufanie. Często niemożliwe jest ponowne zbudowanie związku, nie wymarzę się gumką pewnych rzeczy. I bardzo ważne zdanie chciałam Wam powiedzieć, tak już zbliżając się ku końcowi. Każda decyzja, którą podejmiesz, zdradzając bądź będąc osobą zdradzoną, wymaga niezwykłej odwagi. Odwagą jest zostać, odwagą jest odejść. Ale musisz to zrobić zgodnie ze swoim sumieniem i z tym, co czujesz. Bo każdy inny wniosek może tylko powiedzieć, że dla mnie taka ścieżka jest najlepsza, dla ciebie niekoniecznie. I jeszcze jedno, tak na sam, sam koniec. Odwet jest bez sensu. Ciemna energia z cudzej zdrady, my wchodzimy w romans, żeby mu pokazać, zdradzamy, szarpiemy się, cudujemy, tworzą się już w ogóle, wiecie, fraktale, a nie trójkąty, tylko po prostu cuda na kiju. Jest bez sensu. Słuchajcie, bądźcie konkretni w życiu. Niech wasze tak będzie tak, niech wasze nie będzie nie. Dlatego, że ten konkret w pewnym momencie pozwala wam spojrzeć w lustro, poczytywać się za osobę, nawet nie tyle dobrą, ja mówię, ja mam kupę wad, czasem się zdenerwuję, nakrzyczę, a tam, o! Ale honor przede wszystkim i nie krzywdzenie drugiej osoby. Ale bliźniego swego jak siebie samego, nie krzywdzenie siebie. To jest najważniejsze. Także tu bym chciała, żebyście zrozumieli, że róbcie w zgodzie ze swoim sumieniem i nie róbcie odwetów. To jest bez sensu, bo mu pokażę, że co mu pokażę, że potrafię też zdradzać. To ciągniemy do góry, czy równamy do dołu. No właśnie. No to taki pierwszy trudny, trudny temat. Do zobaczenia.